Czy podobały Wam się zdjęcia ptaków, które ze mną orały? Pokażę Wam sprzęt, jaki używałem do robienia zdjęć. Jest to stara Alfa sto. Sony Alpha sto, którą kupiłem chyba w dwa tysiące piątym roku, może szóstym. I tu jest trzysetka obiektyw. Przydałby mi się dwa razy lepszy, bo i mam go, mam go w takiej torbie od PlayStation dwa. I tu jest oryginalny obiektyw siedemdziesiąt, którą wymieniłem na trzysetkę. Chciałbym mieć sześćsetkę do niego. Stara Alfa. Ale wciąż robi fajne zdjęcia. Po prawie dwudziestu latach. Ja lecę dalej orać. To są orki zimowe. W kolejnym sezonie wezmę Alfę ze sobą i będę robił wam zdjęcia z orek letnich i jesiennych z ptakami. Bo mew już macie dosyć.